Cześć, witam Was w kolejnym filmie. I z racji tego, że czwarty kwartał zbliża się wielkimi krokami, powiem Ci, jak możesz w prosty sposób zwiększyć sprzedaż w tym okresie i wyskoczyć przed konkurencję, która tego nie zrobi. A uwierz, że spora część sprzedających nie zawraca sobie tym głowy. Jest to ogromny błąd, gdyż jak wiesz, Q cztery to okres sprzedaży, na który czeka każdy sprzedawca internetowy, a już na pewno Amazonowicz, którym jesteś Ty. Prime Day, Q cztery, Halloween, Święta Bożego Narodzenia, Black Friday, Cyber Monday to czas wzmożonej aktywności kupujących i Eldorado dla nas sprzedających. W ciągu tych trzech miesięcy sprzedający zarabiają kilkukrotnie więcej niż przez cały rok. Aby wykorzystać ten okres na maksimum, musisz się do niego dobrze przygotować. I te przygotowania mogą dać Ci naprawdę dużo większą przewagę nad konkurencją, ponieważ większość sprzedawców się na tym nie skupia, gdyż wymaga to dodatkowego zachodu, ale uwierz mi, naprawdę, naprawdę warto. Co wypadałoby wobec tego zrobić? Przygotowałem dla Was dziesięć sposobów i jedziemy po kolei. Po pierwsze, zmień swoje listingi na świąteczne, to znaczy zawrzyj w nich dużo słów kluczowych pod święta właśnie. Warto, tworząc nowe produkty, robić dwie wersje takiego listingu, czyli opisu, podstawową na cały rok oraz na Q cztery właśnie, taką specjalną. I przed świętami te opisy podmienić, ale ważne, pamiętaj, aby po świętach z powrotem wrócić do podstawowego opisu. Dwa. Słowa kluczowe. Warto zmienić nieco słowa kluczowe wpisywane w siedmiu polach podczas publikacji. Warto, aby jedną lub dwie rubryki poświęcić tylko i wyłącznie na słowa świąteczne związane z tym okresem. Trzy. Zwiększ budżet swoich kampanii. Większość osób tego nie robi, ale w tym okresie jest to konieczne i wręcz obowiązkowe. W Q cztery ludzie kupują wszystko. Jest to ogromna szansa na wybicie się Twoich produktów i potem utrzymanie sprzedaży przez cały rok. Więc jeśli zadbasz odpowiednim, yy, o odpowiedni marketing w trakcie świąt, to będzie miało to przełożenie na cały przyszły rok. Także zwiększ budżet kampanii, aby być widocznym ze swoim produktem przed swoją konkurencją. Jeśli w takim okresie, jakim są święta, Twój budżet kampanii kończy Ci się stosunkowo szybko, na przykład po południu, to koniecznie go zwiększ. Ważnym jest, aby Twoja reklama wyświetlała się cały dzień, aby nie tracić potencjalnych klientów. Wiem, że możesz mieć przed tym opory, ale musisz to robić szczególnie w takich właśnie okresach. Jeśli będzie ona dobrze zoptymalizowana, to przyniesie Ci to tylko i wyłącznie same korzyści. cztery. Jeśli posiadasz listę mailingową, to wysyłaj do niej wiadomości z ofertami na świąteczne produkty. Pamiętaj, żeby w takim mailu zawrzeć informację o limitowanej ofercie na Twój produkt, aby klient poczuł presję, że tylko przez krótki czas może kupić Twój świetny produkt po korzystnej cenie.
pięć. Przecena. Możesz ustawić niższą cenę swoich produktów świątecznych i tym samym jeszcze bardziej zachęcić do zakupu. sześć. Bardzo ważny punkt. Zmiana okładek. Tak samo jak w przypadku listingu, warto przy tworzeniu nowych książek zmienić sobie okładki na świąteczne. Wystarczy mały dodatek w formie zielonego ostrokrzewu, jakiejś bombki, choinki czy czerwonej wstążki. Czerwony kolor szczególnie właśnie Ci polecam w tym okresie, gdyż on mocno kojarzy się z przecenami, promocjami i tak dalej. Przykuwa dosyć mocno uwagę potencjalnych klientów. siedem. Dodaj do P P C świąteczne słowa kluczowe jak Christmas gift i tak dalej. Jest to oczywiście konieczne. osiem. Wykorzystaj product targeting do reklamowania się na listingach innych, wyżej rankowanych produktów. dziewięć. Reklamuj swoje produkty na Facebooku, Instagramie i Twitterze, niekoniecznie odpłatnie. I dziesięć. Stwórz jednego autora specjalnie pod święta. Załóż dla niego konto, konto Author Central i niech to będą produkty stricte przeznaczone na Q cztery, czyli ze świątecznymi przymiotami. Te wszystkie kroki pozwolą Ci zmaksymalizować sprzedaż w tym okresie, co przyczyni się do zwiększonej sprzedaży Twoich produktów przez cały rok. To bardzo ważny okres, na który czekamy wszyscy. Ja sam na świętach w dwa tysiące dziewiętnastym roku wybiłem swoje pierwsze produkty na tyle, że do dzisiaj sprzedają się regularnie, a kolejne święta tylko podbiją ich ranking. Skup się na takich okresach bardzo mocno i zrób coś więcej niż robi konkurencja, aby być krok przed nimi. Warto się do tego przygotować wcześniej, gdyż zdaję sobie sprawę z ilości produktów, jakie macie do zaktualizowania, więc weźcie pod uwagę czas, jaki na to będziecie musieli poświęcić. A na dobrą sprawę od końca października zacznie się Wasze Eldorado i tego Wam serdecznie życzę. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, a będzie coraz więcej wartościowych treści dla Was. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę sukcesów.